Przed nami pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie. Kwalifikacje dziś o 15:45 w Eurosporcie, a konkurs główny jutro o 16:05 w TVN.
Gdzie ty masz serce, Kamila?
Zapomniałem, że masz taki pojemny schowek.
Dostanę coś za 7,50? Tak. Nic.
Listy do M5 w nowy rok o 19:30 w TVN.
Moi lojalni widzowie, życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Chociaż wiem, że nie będzie on szczęśliwy dla wszystkich.
The Traitors. Zdrajcy. Nowy sezon wkrótce w TVN.
Kucyk czy rozpuszczone?
Warkocz. Tato!
Candy Rapido Pro. Aż o 40% bardziej oszczędna w klasie A i wyjątkowo szybka. Tylko 39 minut z pełnym załadunkiem.
Teraz w Media Expert oddaj starą pralkę i zyskaj 10% na nową pralkę Candy w klasie A.
Bo w Media Expert taniej masz.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Nie lubisz sprzątania. My w Philips je uwielbiamy. Kochamy sprzątanie bardziej niż ty kochasz sernik z truskawkami i wieczory z przyjaciółmi. Nasz bezprzewodowy odkurzacz Philips Aqua Trio z funkcją aktywnego mycia usuwa więcej kurzu, brudu, plam i płynów.
Ty kochasz porządek, my kochamy sprzątanie. Philips.
Teraz w Media Expert Philips Aqua Trio. Odkurzacz z funkcją aktywnego mycia w ratach 0%, a do tego dwa płyny do mycia podłóg gratis.
Bo w Media Expert taniej masz.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W Saeco wierzymy, że rzeczy, które uwielbiamy, zawsze można ulepszyć. Express Xesi Suprema. Saeco. Rispetto per il caffè.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl. Najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W nadchodzącym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Masz postanowienie noworoczne, chcesz rzucić palenie. Bardzo dobra decyzja. Wiem, że to nie jest łatwe, dlatego chcę ci polecić Desmoxan. Lek, dzięki któremu tym razem dasz radę. Żeby rzucić palenie, wystarczy tylko jedno opakowanie, a palić przestajesz już po 5 dniach. Powodzenia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk.
My hands.
Zrób to sam.
Już od poniedziałku. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka tylko 179 zł. Akumulatorowa szlifierka kątowa jedynie za 199 zł. Frezarka górnowrzecionowa 100 zł taniej 149 zł. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor bananów marki Yellow.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Sponsorem programu jest producent tabletek Gripex Max i saszetek Gripex Hot Max, leków na objawy przeziębienia i grypy.